Dobrze, moi kochani, to teraz sobie zrobimy odcinek 37. Czy ta osoba odwzajemnia Twoją miłość? I zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Ech. Moi kochani, powiem Wam tak. Ta osoba odwzajemnia Waszą miłość i nawet ona nawet by Wam chciała powiedzieć, jak Was bardzo kocha. Ale tutaj jest jeszcze trzecia osoba. Tak jakby, jakby to powiedzieć, ta osoba odwzajemnia Wasze uczucia i nawet chciałaby Wam o tym powiedzieć i tak dalej, ale tu jest jeszcze osoba, która jakby ją blokuje w jakiś sposób, narzuca jej jakby swoją wolę, no nie wiem, jak Wam to powiedzieć. Po prostu czy to jest wasza dziewczyna, czy narzeczona, ona czy też chłopak, czy narzeczony. Po prostu ta osoba, chciałabym Wam o tym powiedzieć, ale tu jest jeszcze osoba starsza. To może być matka, ojciec lub starszy brat lub starsza siostra. I tu jest właśnie, ta osoba jest tak jakby zablokowana, bo ona chciałaby coś więcej w Waszym kierunku nawet, no to znaczy w Waszym kierunku, no może złe słowo, ale ta osoba chciałaby coś więcej, żeby naprawdę, żeby tam miłość była, no po prostu rozkwitała i coś zrobić, tak? Jeszcze. Ale tu jest właśnie ta blokada ze strony tej starszej osoby.
I tak to wygląda, moi kochani. Dobrze, to tyle. Do następnego filmiku.